Jest mi niezmiernie miło, iż możemy się spotkać na zakończeniu piątej edycji Legii Akademickiej, tej pierwszej części, części praktycznej, która jednocześnie potwierdzona stosownym certyfikatem pokazuje, iż Państwo nabyliście pewnych kompetencji. Kompetencji głównie w zakresie wiedzy, ale to ta wiedza pozwoli Państwu wziąć udział w kolejnej części tego programu. W tej części programu, w której będziecie Państwo mogli wykorzystać praktycznie swoją wiedzę. Wszystkim Państwu serdecznie gratuluję, ponieważ uzyskanie certyfikatu zostało poprzedzone także i odpowiednim egzaminem z zakresu, który był Państwu przekazywany.
Moje wielkie wyrazy uznania i szacunku do tych, którzy rozwijają projekty jako wychowawcy, jako prowadzący, jako opiekunowie i którzy w nich uczestniczą jako uczniowie albo studenci, których celem jest budowa świadomości i zdolności obrony wśród społeczeństwa. To jest bardzo ważne.